Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Słuchajcie, już wiem, co będziemy robić w tym odcinku, tak mniej więcej oczywiście. Do którego regionu naszego kolejnego. I słuchajcie, uznaję, że
Even when Dag was younger, he had a streak in him. Hate to see it go that way. But you did the right thing. Can't imagine what you are feeling. Anyhow, you probably need something, eh?
prawdopodobnie tak, słuchajcie, wiem już, do którego regionu pójdziemy i też wiem, co będziemy robić w tym odcinku.
May I see your stores?
You like the looks of that one?
Przede wszystkim musimy to ulepszyć.
I feel like a proud father. Look how strong you are.
To już koniecznie, ponieważ mamy dużo lepsze obrażenie niż na łuku Hunów. I zobaczmy. Obrażenie celności chwilowo wzrasta przy kolejnych trafieniach maks 10-krotnie. No tutaj możemy sobie czymś ulepszyć, to jest, nie wiem, złoto czy co? Ciężko mi to ocenić tak naprawdę. Lekki łuk, mamy stalową chmurę. Dobra, zwiększmy tę jakość. No i myślę, że jest to bardzo dobry pomysł.
I can get you that one easy.
Również ta pieszce, Sokole oko jest dużo lepsze.
Thank you for trusting these hands with your gear.
Więc jeśli chodzi o nasze topory również, to naszego obecnego chyba nie możemy zwiększyć jakości. I też nie wiem, czy jest sens w ogóle robić ulepszenia na zbroi. Teraz jeszcze zinwestuję troszeczkę. A, Wolfram jeszcze jest, no dobra. Czy to będzie w skrzynkach?
Done for now.
Na razie tak.
I must take my leave. So long.
Znaczy, zajmę się tutaj ekwipunkiem. I tak, tutaj mamy runy do założenia. A ten topór Huskarla już lepszy widzę, że nie będzie. A nie, będzie za Wolfram. Dopiero, no dobrze, runy. Przede wszystkim te runy już zwyczajne, myślę. Więc może się nimi właśnie najpierw zajmiemy. I tak, tutaj myślę, że możemy użyć runy pod trafienia w głowę. Pod atak, tak ogólnie. Ten topór sobie tak zostawimy. Jeżeli o siebie chodzi, zdecydowanie runa pancerza. Zwiększenie obrony. Dalej. Runa uniku.
Ładowanie trucizny to może nie. Zobaczymy przy zabójstwie. Bo ja wiem. Weźmy sobie kolejną na unik. A tarczę damy na wadze. Tu mamy jeszcze strzały, więc zgadnijmy je. A przy tylko tyle, ile się da ich zgadnąć oczywiście. Ile mamy opalin dla rady, czy w ogóle jest sens z niego podchodzić? 92 jest sens. To sobie coś jeszcze wybudujemy za chwilę. Mamy 95 materiałów, więc skoro tyle mamy, to
Good day, good.
What do you have today?
czemu by nie? O, tak, to już mamy. To jest za 120. Draugr, prawe ramię, prawe ramię. Nie, nie będziemy z nim handlować tym razem.
I will see you later, friend.
See you later.
A więc tak, nie zaciekawił mnie tym razem. A szkoda, ja tutaj też nie jestem bardzo na tatuaże, więc takiego parcia po prostu nie mam. Teraz tak.
What? See you, old friend.
Co możemy całkowicie wybudować tak no, od podstaw? Chata wyroczni. Nie, tutaj możemy ulepszyć. To będzie można wybudować. Dom Kali również i kartograf, ale czy to jest sens? Ja go chyba na sam koniec sobie weźmiemy. Znacznik jest na 60 metrów, to 60 metrów, no nieważne gdzie pójdziemy. I tak i tak będziemy musieli pójść tyle samo w drugim kierunku. Dobra, tymczasem pomówmy z Randvi o kolejnym sojuszu.
I want to see the Alliance map. What about Lincolnshire?
A rather boisterous man named Hunwald arrived recently, wishing to speak with you. On a matter of great importance, he said.
Where is he now?
Down at the docks, carousing with my scouts and scaring the fish from the river. He waits for you with great eagerness.
He sounds charming. I will meet him at once.
Protect your ears.
Słuchajcie, zobaczcie, że mamy za sobą 142, 134 odcinki i jeszcze nie jesteśmy w połowie gry, ale zobaczcie, jak my z kolei eksplorujemy.
Admit it, Alvis. I am the superior wordsmith.
My eksplorujemy na dobrą sprawę
Admit to a falsehood?
I would sooner square a circle.
całościowo, więc no nasze działania są bardzo dokładne i przez to ta się trochę wydłuża. Ale słuchajcie, jest na tyle przyjemna, bo nie to dobra, że nie chcę jej przyspieszyć po prostu. Tymczasem budujemy to. Dom Majty, czemu nie, niech ma. I pójdziemy jeszcze może do muzeum. Oraz pójdziemy do naszego przyjaciela w bractwie, do Hythama w naszym świecie. I zobaczymy, czy możemy im cokolwiek oddać. Jeżeli tak, byłoby doskonale. Słuchajcie, uznałem, że zajmiemy się jednak
You really think fighting can compare to sagas, to true poetry?
problemami wioski.
Compare?
Myślę, że to będzie w tym momencie najrozsądniejsze, ponieważ no to i tak, i tak będziemy musieli prędzej czy później zrobić. Więc co nam zależy, żeby sprawę jeden. Możemy to zrobić teraz, żeby tak się tutaj no nie spieszyć.
Here you are. More relics for your collection.
Show me what you found. Wonderful. And here is something for you. There should be more like this out there.
Mamy schemat posągu. Jest, a to się nie bój. 13 to trochę dużo.
I'm off. Be well, friend.
Vale, Eivor.
I zobaczmy teraz, co nam powie Hytham. Ma nic właściwie w samych dokach, więc w nie mamy wyboru. Musimy ruszyć w kierunku tego racznika na zadanie główne.
Compare? I think it conquers it. It is quick, clever, accessible to all. It is the art of the masses.
Natomiast zadania poboczne będziemy robić później. I czy mam jakiś pomysł na kolejność? Szczerze mówiąc, to będzie spontan. Nie zależy mi na tym, żeby robić coś w jakiejś konkretnej kolejności. Dlatego zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie.
Good morrow, Eivor.
Kurczę, nic mu nie możemy dać, a szkoda.
I have to go.
Then go in peace.
Więc co jest najbliżej? Co się znajduje najbliżej nas? To. Czyli Reda. Czyli zlecenie. Czyli tego nie robimy. Ja robiłem tego, wiecie, w Origins. I póki co też tego nie chcę robić. Kto wie, może jedno za jakiś czas sobie weźmiemy, ale póki co pomówimy sobie z nim.
Your bakery's done, Tarben. And our feasting table will be warmer for it.
Eivor, that is kind of you.
I hope one day I can repay you.
You are among friends here. There's no need.
No need, but a desire. An earnest one. I remember the good things people do for me. To warm my heart in times when kindnesses are few and far between. There was one more thing, though, if you had a moment. A grain merchant has set up downriver. I want to bring a half dozen bags home, but I would need an extra pair of hands.
I cannot help now. Maybe later.
No rush. Just let me know.
Dałem mu tylko pytanie brzmi, czy jeszcze jakieś inne questy powinniśmy oddać? Słuchajcie, spojrzę sobie na szybkości. Pomów z Petrą, pomów z Randvi. Wilki. Tu jest Reda. A tu jest Towe. Dobra, pójdziemy z nim od razu jednak. Czemu nie? Co nam szkodzi?
Tarben.
Eivor, shall we go?
O, wcześniej czekał miesiąc, bo trochę minęło, odkąd to zrobiliśmy. Tak, żebyśmy od razu.
I can lend a hand.
That's a relief. I did not fancy asking Holger.
Aj, nie narzekaj. To co, prowadzisz? Halo? Tarben? Czekaj, coś mi się chyba źle powciskało. Tak, zdecydowanie troszeczkę nie to. Zadania. To jest to. Targowisko. A przy okazji, jak to jest na mapce zaznaczone? Chyba za bardzo tego nie ma. I słuchajcie, Lincoln Skyer mamy już tutaj. Czyli będziemy niedługo szerzyć no wikińską dobrą nowinę. A póki co...
Tarben, what brought you to our clan?
Your reputation.
This is true happiness, men?
Heard folk say a band of hard-drinking, battle-scarred warriors had washed up on shore.
Life in the rough, in the...
Said you had settled in the center of Mercia, taking in whatever flotsam, jetsam, and jumble of misfits came to your docks.
This is true happiness, isn't it, men?
And this appealed to you?
Life in the rough, in the company of friends.
More than anything. Always been a bit of a drifter. The thought of settling in a rowdy camp.
To też przerwałem go opowieść, ale słuchajcie, muszę wiedzieć, gdzie mam ten znaczek po prostu. I tu jestem w tym momencie ślepy chyba. I niczego nie widzę. Dlatego chciałbym ustalić, gdzie mam tą lokalizację. Tam jeszcze widzę dwa znaczniki jasne. Tylko że jaka ten drugi trafi się odpowiednio szybko. Też o które właśnie targowisko chodzi. Zależy, jakie to jest taka informacja, no bardzo ogólnikowa.
And being a baker, I knew my services would not be sniffed at.
Może tutaj właśnie. Także sprawdzimy. Bo tam mamy wątek główny, nie?
A tutaj co mamy? To jest chyba na Randvi znacznik. Dobrze, kurczę, no widzicie, to są niby takie znakowania. Niby są, ale weź się chłopie domyśl, a na takie podejście jeszcze nie mam czasu. Najzwyczajniej w świecie. Tylko że w dole rzeki, ale której rzeki? Tej rzeki? W dole może tutaj, nie wiem, tej rzeki, o tutaj gdzieś? Że tutaj chcesz płynąć? Ciężko mi się to ocenić. Może chodzi o Wandri na przykład. Tego też nie wiemy. Mówię, jego informacje są cholernie ogólnikowe i to mi się no niestety nie podoba. To nie świadczy najlepiej o podejściu twórców, ale po prostu być może musimy ruszyć do doków właśnie. Tego też nie wykluczam. No w sumie dół rzeki, spoko, to prawdopodobnie łódź. Więc dlaczego by nie? Może wtedy ruszy nam znacznik. Że bardzo bym chciał też, no dziwne, że on nas nie prowadził. Bo kurczę, ma do nas jakąś sprawę, ale nas nie zaprowadzi.
Eivor, what a pleasure to see you.
Hej, Valka.
To the Swan Road!
Czekajcie, tam co się dzieje w tym znaczniku? Jeszcze kota tutaj, co ciekawe. Jak on tam wlazł, nie wiem.
Life in the rough, in the company of friends, sitting beside a carefree river.
Aha, czyli że tutaj? Tą łódką?
I'm here for the mead, Lord boy.
I just adore the laughter of the water, the spice of mead in the nose, the spittle of shouting Danes. Norse, you don't leave.
Tak, słuchajcie, sobie czasami myślę, że sprawdzę, jak można w ogóle pójść, bo tu nie będę decydować, nie będę się bawić w co ale to miał na myśli.
Yes, forgive me.
Po prostu mnie to nie bawi, pójdziemy do walki. Od razu. No bo kurczę, to jest znacznik naprawdę powinien być. A to niestety no leży jak model sterowania Eivorem.
I taste a pinch of clover in the mead.
Dobra, witamy cię w końcu, Valko.
Oh dear, it feels like it's been so long.
Valka, my friend, you're most welcome here. Are you well?
Better than well. I am present.
And your mother?
My mother has found her peace at last. She walks through a world seen only in dreams, and will forevermore.
That is all any of us can hope for.
Indeed. Come.
How was your passage?
Exhilarating. The waves and the wind were with us from the start. We flew like seabirds. And how are you? In spite of your stoic look, there is a brightness in your eyes that warms me.
It may be a kind of hope. Our settlement is growing, the people are happy, and I am looking forward to more.
And your visions?
They come and go. But leave all that aside. Let me help you with your things. This way. We found a fine spot for you at the foot of the hill.
Dobra. Weźmy ten tobołek.
Every hour we traveled, I tried to conjure in my mind some vision of this place.
Idźmy. Słuchaj, teraz mi nie przeszkadzaj, tak?
And how close were you?
I saw the trees and the water and the rolling hill, but I could not foresee so much green. It is a magnificent and calming color, a balm for sea-salted eyes.
Znaczy chyba ktoś za nami uznał, że będzie jednak iść. No ale cóż.
Valka! Gods above, what brings you?
Ja teraz mu pomagać, no nie będę po prostu.
Hope there isn't a curse on the settlement or some such.
Ha! The only curse on this place is their great lout of a blacksmith. It is a rare feeling to travel across the sea and still find oneself at home. This place feels powerful, alive.
Do you foresee great things for us?
No need for foresight. I feel it in my heart.
O dobra, oby się miała rację, Valko.
Is that Valka I see?
O, Randvi nawet wyszła.
What took you so long to follow?
Wanted to ensure the place was up to snuff. We must talk again soon, Randvi, once I'm settled.
And before my arms fall off, what is this I'm carrying?
My heaviest reagents, of course. Lead, whalebone, flecks of gold.
Put this one to honest work. That is what I like to see.
All these people you have brought here.
Och, Randvi, Randvi, dzięki.
This life you have built on these stranger shores. Does it please you?
It does. To know that I've built this place and kept these people safe is a gift.
You speak first of yourself when I ask this question, which says more than you intend, I think.
W sumie ma rację Valka. Dobrze zauważyła. Jesteśmy właściwie już
Salve, Eivor. Ad meliora.
Good day.
And who is that fellow?
chyba u niej.
Octavian, a strange man. I think you'll like him.
You see there? Your home is just ahead.
Tell me about your visions.
They are as they have always been. Little has changed, save their clarity. With every return, the things I see feel less like dreams and more like memories.
And does the Allfather still appear before you?
From time to time, yes. He speaks to me as well, but it feels mad to say such things aloud.
I understand. You can put those just there, thank you.
No, nie ma problemu walka. Póki mi odpadły ramiona, to wszystko spoko. Ale ma karpie tutny.
This will do. Thank you, Eivor.
Anything to help you feel at home.
I am most at home helping others. May we return to the subject of your visions?
We could, if you think it worth something.
I need one more ingredient to finish an elixir for you. Look around the pond there. You will find what I require. Once brewed, this elixir will help you dive deeper into your visions, to see them more clearly.
Tylko czego potrzebujemy właśnie? Wypuśćmy świetlika może. Trochę motyw jak z Monster Hunter World, gdzie tam wskazywały drogę. I czyżby to miało nazwać tam za wodospad? Oset. I nie wiem, coś co musimy złowić. Tutaj ryb raczej nie ma. No ale to pytamy się, czy chodzi mu właśnie o osad, bo jeżeli tak, to nie ma sensu tutaj dalej łazić. A, chyba to nie było to jednak. Czytajmy to. Klina, szpony białego gołębia, skrzydła okonia i jagody jałowca. Aha. Osobliwie. Czy ten świetlik tak skacze, jakby chciał, a nie mógł. Też nie mamy ryb. Kurczę, no to wędkowanie tutaj nawet nie ma sensu. Czyżby znowu osad? To musimy cały wyzbierać. Kartka donosiciel, tak, urocza.
I teraz nas już do walki ciągnie, tak? Ten świetlik sobie lata. No i pomówmy z nią.
I have the plants you need.
Good, good. Once added to the elixir, it will be ready to drink. In taking this, you will have access to the All-Father's wisdom. You will walk the path of Odin and live as he lived so long ago. Prepare yourself for a journey into another time, another plane.
Okej. Gdzie ty mnie wysyłasz? Jeszcze mamy cutscenkę, więc sobie obejrzyjmy do końca.
The elixir is ready. It will taste like misery itself, but it will open your mind to the sights and sounds of the nine worlds.
No dobrze, weźmy go, wypijmy. Czemu nie? Słuchajcie, grzybki przy tym chyba wymiękają. Troszkę przypomnę, że walkę poznaliśmy na początku fabuły. Jeszcze byliśmy w Norwegii. W pierwszych może 4 odcinkach ją spotkaliśmy, to na pewno. Max w 10. Jest tęczowy most, to nawiązanie do mitologii nordyckiej, tylko jego nazwę nie pamiętam, to jest Bilskak, czy jakoś tak? Nie jestem pewien.
The prophecies of the Nornir are as clear as daylight. The Aesir are doomed. All Asgard is doomed. Repeat the last passage.
Brothers will fight one another and kill one another.
The home of the gods turns red with gore.
It will be an age of storms.
An age of wolves.
Not this. Further along. The foretelling of a wolf. A great beast.
The wolf Fenrir howls terribly before the gates to hell.
The beast will break its bonds and run.
And my part? What about me?
Then comes the second great sorrow.
When the Havi goes to fight the wolf.
And falls to Fenrir.
And falls to Fenrir. It's there, you see. You have foretold my death. Your Havi will die.
We speak what we see.
We know your fate, your destiny.
Have you gleaned enough, O wise one?
No, tutaj ciekawe jest to, że w niektórych momentach Eivorowi się poruszają usta, w niektórych nie. No dobra, trójeczka.
Why struggle and fight if we are but threads stretched between anchored points? Without hope, life is a prison, not a gift.
Life is the music that comes from playing those threads. That is what lifts our spirits and fills our hearts.
I am no string to be plucked or tied. I am the High One, the Lord of Ecstasy, the enemy of the wolf. I am eternal.
No, skoro tak mówisz, Eivor, to znaczy Havi? Eivor?
Riddled words only cloud my thoughts. A storm is brewing.
Eivor?
Not in the clouds, but down below. Does our final battle draw near? Is this how Ragnarok begins?
No dobra, mamy Asgard i proszę bardzo, są opali. Spójrzmy sobie, jak to wygląda. Asgard sam w sobie nie jest duży, to mam pobudkę. Czyli to jest coś w stylu... Ale tu jest bogactwo ciepanych. To jest coś w stylu, z tego co widzę, tych grobowców faraonów, taki jakby z Origins. I punkt synchronizacyjny tutaj mamy jeszcze. Gdzieś w pobliżu. A tutaj. Się staliśmy. Nie no, mają rozmach.
Zobaczmy jeszcze tutaj, jak to wygląda pod kątem innych znajdziek. No to za bardzo nie ma. Jest jakaś otchłań. Studnia Urd. Trollton. Kurczę, słuchajcie, powiem tak, jest tutaj co robić, to na pewno. To są jakieś skarby, tylko co to może być, nie mam pojęcia. Mówię, ja nie śledzę i nie spoileruję sobie gry, także jak coś zobaczymy. Ale będzie to jakieś znaczki, które zmienią przebieg gry na naszą korzyść. A tymczasem, moi słuchajcie, tym widokiem się z wami żegnam. Grał dla was, widzimy się jutro w odcinkach już z Asgardu. Także trzymajcie się, pa pa!